Mirek jak siedział sobie na kanapie, to kapka mu się... Kapka mu... Czego kapka? Mirkowi ulało się trochę... Nie, inaczej. Ej, u Mirka na spodniach nosił tak długo brudne z plamami, że czasem tak się mówi, że tam to już pewnie u ciebie wyewoluowała jakaś cywilizacja. No to wyobraźcie sobie, że u Mirka na spodniach taka cywilizacja już wyewoluowała. Składa się ona z czarnej zapiekanki, którą przypala, jak zawsze robi. Składa się z kapki Arnolda, którego wylał sobie na spodnie. No i Chińczyka, którego kiedyś zamówił, bo dotychczas jak ujebał spodnie, to ta plama tam została. I ta plama, to jest ogólnie intro. I ta plama wyewoluowała w taką bakterię, która jest, no jakby to powiedzieć, która na jego spodniach stworzyła sobie własny ekosystem i to jest właśnie intro do tej bakterii. Jak tu będą wyglądać Mirka spodnie? Takie zróbmy, niebieskie, kurde, chodź, kurka! Oczywiście nasza bakteria, no jest, no mięsożerna, nie? No bo wiadomo, Mirek to jest typowy rasowy mięsożerca, więc na jego spodniach nie może się znajdować nic innego niż mięso. Jaki poziom trudno? Ja nie będę wymyślał, tak? Nazwa dla tej bakterii? MIRASONELLLA. MIRASONELLLA. Śmiercionośna bakteria MIRASONELLLA. Dobra, uwaga, intro. To są Mirka spodnie tutaj, patrzcie. Jedna z nitek. Tam jest gwiazda, albo dobra, to może być co innego, może być gwiazdą dla niego. A dla tych, co nie wiedzą, Mirek to jest główna postać, antagonista, chyba tak się mówi, w serii The Sims 2. I tutaj są resztki żarcia z Chińczyka, lądują mu na spodnie. Na tą jedną nitkę. I jebudu, jeps.
No i w pizdu, i wylądował.
Może lepiej, że ten Mirek się zachłysnął i śliną zajebał tutaj. Dobra, tym ty nie będziesz mi gadać, co mam robić. Kurde, tylko że tu się nie skaluje ten, dobrze. Dobra, daj spokój. I co, to jest ten? Nasza bakteria? I tu są resztki Chińczyka? Dawaj to. Żremy to, co Mirek zostawił normalnie. Jesteśmy mięsożerni. Można jakoś szybciej, tak? Ty, dawaj go! Gościu, chodź tu! To jest pewnie ten, resztki zapiekanki. Chodź tu, gościu! Dupska mu normalnie gnoju. A mam cię. No. Albo to wygląda troszkę inaczej z tym wąsikiem na końcu, ale nie będę mówił jak. Dobra, mamy go! Ale się nażar, kurde. To jest ten, MIRASONELLLA. O, i urośliśmy. Ej, te spodnie są tak takie białe tutaj, że mi się tu normalnie wzrok jebie. O kurde, tam są jakieś większe szczepy bakterii. To jeszcze pewnie z czasów początku. Trzeba uważać, bo to też jest jakiś ten.
Dobra, ty żądło jest normalnie. Śmiercionośnie, dawaj to. Kurka! Bierzemy to żądło. Można 360 robić w tej wodzie? Ty, można normalnie. Dobra, dawaj resztę tego mięsa, musimy urosnąć. Dobra, teraz rzuciło nas ten, na nogawkę. Bo leci w dół wszystko. Spicha nas w dół. Dobra, zbliżamy się, czym bliżej, jesteśmy bliżej kostek Mirasa, bo tam są prawdziwe bakterie, nie? Tam są takie, kurde, to co na haluksach żyje Mirasa, to wy sobie nie wyobrażacie, nie? Jakie bakterie tam. Na jego haluksach ten, wąglik rozpylali, nie? Sanepid, normalnie, żeby testy przeprowadzać. Au, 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 kurde! Uciekać! To bakterie z... Dobra, spokojnie, już zdążyliśmy się namnożyć tyle, że możemy sobie na nowo tu zacząć. Dobra, dawaj do tej fabryki, zobaczymy co ten. Normalnie na zadymę, zobaczcie. Bli, jakieś jak z Pokemonów normalnie odgłosy. Dawajcie, coś tutaj pomodelujemy, coś jakieś, kurcze. Patrzcie, jaki możemy ten. Kurka! Kliknij się tu, bo cię... Dobra, co tu robimy? Dobra, to ja to wypieprzam w pizdu. Patrzcie, jaka tu torpedówkę można zrobić. Dwa normalnie na ten... A czekaj. Ja tu normalnie kręgosłup mogę jedno oko zrobić? Dobra, żeby się lepiej... Albo takie dwa, normalnie. Na dupie oczy. Trzeba mieć oczy z tyłu głowy, nie? Jak się mówi. Dobra, jedno oko walimy. Zrobimy takiego tego. Chudzillę taką. Kurde, nie da się. Czekaj, to oko. Dobra, oko sobie weźmiemy, bo nie musimy. Zrobimy sobie... Nie, bo musimy być ten. Żeby nas inne drapieżniki. Musimy być szybcy i wściekli. Tu, o, będziemy taką tą. O, takim gumiakiem i torpedówkę taką. Torpedówkę dużą mu zrobimy. I z tyłu torpedówki trzeba bronić. I po bokach. O, proszę. No nie możemy już. I nie mamy oczu. Nie będziemy mieli wzroku. Dobra, to sprzedamy jedne. I wezmę wzrok, żebym widział cokolwiek. Duże oko. A takie są jeszcze. Ej, czekaj. Są takie. O, ale nie, bo nas ugryzą w to oko. Nie może nic wystawać, to jest przetrwanie. Tu nie ma żartów. Możemy pomalować to jeszcze. Czekaj. Z jeansami Mirka się tutaj, o. Dobra, jest torpedówka, jest wszystko. Idziemy dalej. Nazwij swój gatunek? Nie, no już wszystko jest nazwane. To jest MIRASONELLLA. No kurde, on się tak samo nazywa. MIRASONELLLA. Dobra, uwaga, nowy gatunek wychodzi na świat. I mamy torpedówę, patrzcie to, jaki normalnie jest ten. Szybcy wściekli, Krzychu, kadetem teraz, uważaj! To są jakieś psychole, kurde, normalnie wpierdolę cię. Kurde, teraz też, a tego możemy wpieprzyć? I, w oko, no, dawaj, kurko, kurka, gnoj, jebany, będziesz mi tutaj. O nie! Nie, uciekaj! Żeśmy nabili się na ten. Nie, czekaj, nie.
Zjedzmy go. Jest duży. Nie, znowu się napiłeś. On ci wysysa jak ten, jak komar. Dobra, może ten. Może najemy się najpierw czegoś innego. Myśmy trochę w pompę dostali. Ty, patrzcie, jakieś te odblokowaliśmy. Aj, skrzydła jakieś. Będziemy mogli szybciej skrzydlić się tutaj. Kurde, te przywołuje jakiś sukinsyniarzy. Normalnie jak na jakiejś dzielnicy. Nie będę mówił jakiej, przez poprawność polityczną. O, nasi! Dawaj go! Dobra, MIRASONELLLA nie radzi sobie najlepiej, ale to spokojnie. To jest kwestia czasu. Musimy po prostu na razie uważać na gangusów. To jest ten. Panowie, jeden drugiemu pomaga, nie?
Niego skacze, pomóc koledze. Pilnuje, jeden drugiemu pomaga. Czy dookoła głowy. Wszystko patrzymy, co się dzieje.
Ej, co jest? Spieprzamy. O, nie, nie! Uciekaj! Motorówka! Drugi bieg! Kurde, pal to sprzęgło tam! Uciekamy! Kurka! Uciekaj przed nim, no! Dawaj tą motorówę! Uciekaj! Tu, o, żremy! Dobra, nie, spieprzamy, odczep się od nas! Nie, tu jakiś wieloryb! Oko mu ugryź! Dawaj tego! Jeden drugiemu pomaga!
Jeden drugiemu pomaga.
Pieprz to! Aj, dobra, spieprzaj. Kurka! Dobra, początki są trudne, tak? Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Kurde, no co ty na solówę chcesz? No, frajernia jakaś podleciała i panowie, jest pierwsze... No to zajebiście. No ale jak no? Życie roślinożernej bakterii nie jest łatwe. Trzeba walczyć o przeżycie, o. Żarcie samo do gęby wpada. O, jakieś kamienie. Co odblokowaliśmy? Trucizna. Ej, kozak. Coś kojarzę, że z trucizną można tych większych z easy. Aj, jakoś trzeba wpieprzyć tu. Au, au, dobra, ciebie nie. Od tyłu go trzeba. Ja ciebie, ty go. Czekaj, bo to on ma tu kolce. Kubnij go tam. Coś odblokowałem, ale nie widziałem co. No zeżrij to, parówczaku. I dawaj to motorówą, oni mają tu kolce, ich nie mamy szans. Chyba, że tego małego? Dobra, nie, bo idzie jego kumpel. Normalnie mu dupę skubie tam. Dobra, czekajcie, jakieś ulepszenia sobie zrobimy. Chodź tutaj na zadymę. Gdzie jest jakaś samica? Ty, zostaw ją! Co ją skubiesz, ty gnoju? O, elektryka. Elektryka prąd nie tyka. Odblokuj wszystkie te. Dobra, zajebiście. Kurka. Dobra, jest ten. Jest zadyma. Dobra, co my tu mamy? Elektryk, ale Boże, tu mnóstwo punktów kosztuje. Trąba. Ej, a może taki ten, że będziemy wjeżdżać tym kolcem? Ej, to nie jest głupie. Tego kolca się pozbędziemy. I elektryka, o, kozak, dobra. I kolec na pipę tutaj duży musi być. A nie, może to być mniejsze, ale kolec, daj mi kolca. Kolec musi być duży. Dobra, jest ten, ewolucja. Evolution complete. A jeszcze stać nas na kolca jednego. Nie, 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 ten kolec to on musi być tu. On musi być tutaj. To możemy troszkę mniejsze.
Typowa ofensywka. Kolor to jest chociaż, kolor może elektrykę dodamy. O, dobra, zmieniło się. To będzie w plamie po majonezie. Pojedzie o potrzebuje otworu gębowego? A no tak, bo jak będzie wpieprzać przecież? Janek, kurde, ty jesteś też. Co, no nie stać nas na ten? Dobra, będzie taki otwór gębowy, nie będziesz mi mówił, kurde, jakie mam otwory gębowe robić. Dobra, aktualizacja, z plamy po majonezie. Gdzie to? Pikachu normalnie. Patrzcie i prądzę go, normalnie. Oponenta. I wjeżdżam w niego, jest pierwsze pierdolnięcie i chłopa nie ma. Patrzcie, co ja wymyśliłem, nie? Pa, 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 pa. To jest ofensywka. On myśli, że ma szansę. Ja go od tyłu, on jest sparaliżowany. Dawaj go! Kurde, jest szybszy od nas przez te rzęski pieprzone. Patrzcie go, on myśli, że ma szansę. O, dobra, oni są szybsi. Ten, kurde, nie działa na nas, bo my też elektryka. A elektryka prąd nie tyka. A, to jest nasi. Tam jest jakiś wielkolud. To są nasi? Nie, już myślałem, że wyglądają jak nasi. Dawaj tego. Dupsko go! Dobra. Dobra, to już są prawdziwi oponenci tutaj. To już nie ma żartów. Ten jaki ma zasięg, ty. Ej, dobra, tu widzę takiego oponenta dobrego. Dobra, paraliż. Ja też dostałem. Żremy to. Jak hiena. Dobra, tu jest jakiś słaby oponent. Trzeba go... Trucizna. Dobra, podzielimy się z nim. O ty kurka. Z boku go. Dobra, dwóch na jednego, panowie. No nie, no tak to nie będziemy robić. Trzeba poszukać jakiegoś łatwego tego oponenta. Ci zieloni to są jakieś aktimelki. Dawaj go. Dobra. Dobra, oni są easy. Ty, ale wypieprzę od mojego żar. No, na hita go zjadłem. Ej, tu coś pływa, co to jest? O kurde, trucizna. Muszle już ty na tych spodniach Mirasa. Ciebie ja bym dał radę? Ty jesteś taka jakaś... A, będziemy się ten... Paraliż? O kurde, dobra, tam jest taki oponent, że ja spieprzę od ciebie. Aj! Nie! Uciekaj! Ej, tu już są same kurde bossy tutaj. Przecież nie mam szans z nimi. Może tego tutaj, co? Paraliż jakiś? W oko mu? Palec do oka mu włóż. A ja chcę go zjeść, tego dużego. Można zwołać ekipę? Nie, no ten nas goni. Przestań nas gonić, gościu. A i z niego nie ma mięsa. Tylko się do góry nogami wywija. Dobra, ale tu jest, jak hiena. O Jezu. Dobra, ten nas pierdolnął. Dawaj tego, ty. Co spieprzasz? Bo dobra, tu są jakieś bossy znowu. Tu nie ma oponentów dla nas. To jest jakaś ta rozpunk. No i ten już przychodzi, kurde. No ale my jesteśmy za wolni, przecież w ogóle nie mamy punktów na ten, ewolucję. Co jest kolejny etap tego? Ej, no zjadło na partnera, to jak my się ten... To chłop zjadł normalnie na babkę. A możemy coś dodać tu? Truciznę? Co by nam się przydało? Plucie jadem? Może plucie jadem damy? Jada będziemy ten? Z elektryką? Z przodu by się ten jad przydał jakoś tu. Tak zrobimy, dobra. Jad normalnie i to też zrobimy większe, wszystko na pipę, zobaczcie. To już nie ma się. Dobra, dawaj. To jest typowa ofensywka. O, jest trucizna, jest wszystko. Chodź tu! Ale jest napakowany, nie? Wygląda jak Geodude z Pokemonów. Patrz to, trucizna. Dobra, dobra, dobra. Elektryka, dawaj.
No ale ten frajer tu przychodzi. Dobra, spieprzamy od niego. A chyba jak mamy truciznę, to się boi po... Ty, co naszego ziomka? Ty, chodź tu. Ty, i co, tak cwaniakowałeś? Bo byłem mniejszy i teraz co się stało? Teraz ten MIRASONELLLA wygląda, jakby jej ósemki napuchły. Ty, mózg mu urósł. Gratulacje, jesteś na dobrej drodze do rozumu.